Jak identyfikować potrzeby klientów? No właśnie, przede wszystkim to daj tym klientom swoim głos, słuchaj ich i zrozum ich, czyli przestań zadecydować za nich, tylko wpuść ich do swojego biznesu, oczywiście w takim, w cudzysłowie, tak, nie wpuszczaj ich do firmy, jako, chyba że chcesz, natomiast wpuść ich do tego, aby do twojego biznesu, aby wraz z tobą budowali ten biznes, no nie, bo twój biznes nie będzie istniał bez klientów i to też powiedzmy sobie wprost, nie? Daj im głos, co tutaj można zrobić, dając im głos. Pytaj tych klientów, na razie mówimy o klientach, których masz, nie? Czyli jakiś tam klientów masz i chcesz teraz tworzyć dla nich usługi albo produkty, które, które będą się sprzedawać, nie? Więc pytaj ich, rozmawiaj z nimi, wychodź poza ten obszar Twojego działania, Twojej branży, Twojego biznesu. Pytaj ich, co robią, dlaczego to robią, co robią w życiu nawet prywatnym, z tego względu, że jak my będziemy w pewnym momencie tworzyć produkty, które rozwiązują więcej niż jeden problem klienta, to on będzie bardziej skory ten, ten produkt kupić właśnie u nas, nie? O tym za chwilę sobie jeszcze pogadamy, nie? Ale w każdym razie dajmy klientom głos, pozwólmy im powiedzieć, co robią, dowiedzmy się, dlaczego to robią, dowiedzmy się, z czym mają największe wyzwanie w związku z tym, że to coś robią, dowiedzmy się, dlaczego, z czego już korzystają i tutaj możemy jak najbardziej pociągnąć trochę na język na zasadzie, a jak sobie do tej pory radzisz z tym jakimś konkretnym problemem, na który na przykład ty też masz rozwiązanie, nie? Dowiedz się, dlaczego z tego czegoś skorzystają, dowiedz się, jakich cech brakuje tym rozwiązaniom, tym rozwiązaniom, z których już obecnie korzystają w tym danym zakresie. Kolejny krok to jest poznaj tych swoich klientów, nie? Czyli dobrze byłoby, żebyś wiedziała o nich coś więcej, z tego względu, że jak opakujesz później te swoje produkty i usługi dokładnie w to, co jest dla nich ważne, to znowu przebijasz się przez konkurencję, zwiększasz prawdopodobieństwo, że to ciebie właśnie wybiorą. Więc poznaj ich, dowiedz się, co jest dla nich najważniejsze, na przykład podczas, nie wiem, wykonywania zabiegu, albo podczas wizyty w gabinecie, albo podczas korzystania z produktu online. Dowiedz się, co jest dla nich najważniejsze i im to później daj. Dowiedz się, co sprawia, że czują się źle podczas, na przykład podczas takiej wizyty, podczas takiego korzystania z produktu, po to, żeby wyeliminować to w Twoim rozwiązaniu, żeby chcieli wybrać Twoje rozwiązanie. Dowiedz się, co ich najbardziej irytuje podczas i tutaj podczas w zależności od tego, czy chcesz, którą ścieżkę chcesz im ułatwić, nie? Czyli na przykład co ich najbardziej irytuje podczas tego, jak są na takiej wizycie w gabinecie, albo co ich najbardziej irytuje podczas korzystania z produktu online. Może to, że strona się dużo, długo zawiesza, może to, co się ostatnio u mnie stało przez kilka dni, że nie można było się dostać na platformę, za co dalej niezmiennie przepraszam i tak dalej. Ale jeżeli Będziesz wiedziała, jakie to są rzeczy. Oczywiście nie mówimy o takich wypadkach i wpadkach, jak na przykład to, to, tą, o której teraz powiedziałam, nie? Ale jeżeli się dowiesz, co ich naturalnie, jakby codziennie, przy, przy takim codziennym korzystaniu irytuje w takich rzeczach, to jesteś w stanie je wyeliminować, nie? I tym, tym samym przybliżyć tych klientów do siebie. Dowiedz się, poznaj ich na zasadzie, jaki poziom oszczędności byłby dla nich zadowalający w związku z. Słuchajcie, nie ma co ukrywać, klienci korzystają z naszych usług i produktów, żeby coś oszczędzić, coś zyskać, czegoś uniknąć, ale spokojnie możemy to nazwać słowem oszczędzić. Oszczędzić czas, oszczędzić pieniądze, oszczędzić zdrowie, oszczędzić ilość um, straconych okazji. Zawsze możemy to ująć słowem oszczędzić, więc się dowiedz, jaki poziom oszczędności, w ogóle czym jest ta oszczędność i jaki poziom oszczędności jest zadowalający dla Twojego klienta w związku na przykład z tymi produktami i usługami, które Ty teraz obecnie masz. Czy na przykład on uzna, że oszczędność czasu to jest coś, że zrobi w pięć minut, czy dla niego może poziom oszczędności będzie wtedy, kiedy wyrobi się w czymś w godzinę? Czy dla niego poziom oszczędności to w ogóle będzie kasa? Czy dla niego poziom oszczędności to będzie energia? Co dla niego będzie tą oszczędnością i jaki poziom jest zadowalający w związku z tą oszczędnością i potem będziesz w stanie to wykorzystać w swojej ofercie, czyli dasz mu to, czego potrzebuje. Możesz też go pytać, dowiedzieć się, poznać go w taki sposób, żeby wiedzieć, na czym mu zależy w związku z, czyli na przykład masz tą swoją usługę, masz ten swój produkt i dopytuj go, na czym mu zależy w związku z tym, że to ma, na czym mu zależy w związku z tym, że ma ten określony problem, na czym mu zależy w związku z tym, że chce tą określoną rzecz osiągnąć. No i kolejny, trzeci taki punkt to jest zrozum ich, czyli daj im głos, poznaj ich i zrozum ich. Co znaczy zrozum ich? To znaczy, że zacznij nie tyle mówić, chociaż to jest mega ważne, żeby mówić językiem klienta, bo inaczej on nas nie rozumie, ale ważne też, żeby poznać jego definicję, żeby poznać, co to dla niego oznacza, czyli moja definicja sukcesu może być zupełnie inna niż twoja definicja sukcesu. I tak mamy przykład zarabiać więcej, tak? Dla mnie to stwierdzenie zarabiać więcej to znaczy zarabiać kilka milionów, ale wiem, że są wokół mnie przedsiębiorcy, dla którzy mówią, że dla nich zarabiać więcej to jest na przykład dziesięć tysięcy na miesiąc i to jest okej. I w momencie, kiedy ja nie będę wiedziała, co to znaczy zarabiać więcej dla mojego klienta i będę operowała dla tego mojego klienta, którego sobie wyznaczyłam i będę operowała przy nim tylko i wyłącznie takimi kwotami wielkimi, gdzie on teraz po prostu walczy z tym, żeby przetrwać od pierwszego do trzydziestego pierwszego, to my się w ogóle nie zrozumiemy. I moje komunikaty, choćbym nie wiem, jak bardzo się starała, nie trafią do niego. Koniec, kropka. Nie trafią.
No i teraz co to znaczy zrozum ich? Pytaj ich znowu, co rozumiesz pod pojęciem takim a takim? Co rozumiesz pod pojęciem oszczędności? Co rozumiesz pod pojęciem sukcesu? Co rozumiesz pod pojęciem zaspokojenia potrzeb? Co rozumiesz pod pojęciem wyglądać pięknie? Co rozumiesz pod pojęciem pozyskać wiedzę? Co rozumiesz pod pojęciem um, i tak dalej, i tak dalej. Dalej, jakich konsekwencji boisz się w związku z? No i teraz znowu możesz się podpytać, czego się boisz w związku z tym, że na przykład um, podjadasz? Czego się boisz w związku z tym, że mm, nie wiem, nie dbasz o siebie i tak dalej. Znowu, w zależności od tego, czym wy się zajmujecie. Kolejno, co powstrzymuje cię przed? Czyli na przykład tutaj możesz rozmawiać z klientami, którzy ym, ostatecznie nie skorzystali z twoich usług, albo którzy na przykład gdzieś tam sobie dyskutują na jakiś temat w sieci i możesz tam, wiesz, zarzucić taki temat, nie? A co cię tak właściwie powstrzymuje przed tym, żeby skorzystać z takiej usługi? I ktoś ci mówi, e, nie mam czasu, e, to takie przereklamowane, e, to coś tam, nie? Jak, jak będziesz słyszała <laughs> takie odpowiedzi swoją drogą na zasadzie, e, to takie pierdolety, bo też możesz coś takiego słyszeć, to, to, to nie jest twój klient, uwaga, spieprzaj, odwracaj się i spieprzaj jak najdalej, jak najdalej od takiej osoby. Natomiast jeżeli tam usłyszysz jakieś konkrety w stylu, no nie mam czasu, nie mam budżetu, nie mam możliwości takich lokalowych i tak dalej, to to są już takie realne problemy, którymi jesteś w stanie się zaopiekować w jakiś sposób, nie? Dobra, co tam dalej mamy? Co jest dla Ciebie miarą sukcesu? Czyli właśnie, żeby mówić tym samym językiem, żeby obiecać coś klientowi, żeby mówić o korzyściach dla niego, to Ty musisz znać jego definicję sukcesu i żeby na przykład go uchronić przed jakiegoś rodzaju porażką, czyli na przykład powiedzieć, dzięki mojej ofercie nie stanie się to i to i to, jeżeli skorzystasz z moich usług albo kupisz mój produkt, to ty również musisz znać jego definicję porażki. I oczywiście może być tak, że nie wiem, zrobisz badanie i te badanie zrobisz na stu osobach i każda ci da inną definicję porażki, inną definicję sukcesu, ale gwarantuję ci, że jeżeli wcześniej dobrze określiłaś, pff, określiłaś, przepraszam, określiłaś grupę docelową, to nie będzie mocnych rozbieżności pomiędzy odpowiedziami, nie? Tak dla przykładu, każda z Was, która dołączała tutaj do tej mojej grupy, na której właśnie się odbywa to szkolenie, odpowiadała na pytanie, jakie jest Twoje największe wyzwanie związane z... Ja mam dobrze sprofilowaną grupę docelową, więc te odpowiedzi, to jest niesamowite, jak one się powtarzają, nie? Jak, jak, jak widać, że ta persona, którą ja sobie tam opracowałam jakiś czas temu, którą sprawdziłam, czy istnieje, jaka ona jest prawdziwa. I tak samo będzie wśród Twoich klientów. Oni będą mieli bardzo podobną definicję sukcesu i bardzo podobną definicję porażki. Tam te, te, te definicje może ich powiedzmy będzie tak maksymalnie do jakichś, nie wiem, ośmiu, dziesięciu. I to już pozwala Ci na lepszą komunikację z tymi klientami, a w związku z tym zachęcenie ich do kupienia Twojej oferty.
Jak definiujesz oszczędność, tak? Czyli znowu, co jest dla tej osoby oszczędnością, bo nam się oszczędność pierwsze co kojarzy z kasą, ale to tak nie jest. W zależności od grupy docelowej oszczędnością nie jest tylko kasa, oszczędnością jest czas, oszczędnością jest zdrowie, nerwy, stres i tak dalej. Więc jeżeli znowu ty nie będziesz wiedziała, jaka jest definicja tej oszczędności, to się nie dogadacie z tym swoim klientem. W związku z tym nie przebijesz się ze swoją ofertą do tego klienta.